E, bardzo fajne zadanie, nie uwierzycie, jak proste. E, jak je zobaczyłem, tak sobie myślałem, że coś z tym tangensem trzeba zrobić, że tangens to jest sinus przez cosinus i tak dalej, ale rozwiązanie jest wręcz banalne. Nie wiem, czy pamiętacie, na samym początku z trygonometrii właśnie mieliśmy jakąś daną funkcję trygonometryczną i trzeba było po- obliczyć pozostałe. To jest właśnie tego typu zadanie. Narysujmy sobie zatem trójkąt prostokątny. Narysujmy sobie ten kąt alfa ostry i przypomnijmy sobie, tangens to było to trzy x przez to cztery x, tak? Yy, nie wiem, czy pamiętacie coś takiego jak trójkąt egipski, może tak, może nie. W każdym razie możecie sobie wyliczyć stwierdzenie Pitagorasa, że tu będzie pięć x. Zatem e, odczytajmy cosinus. Już mamy prawie rozwiązanie, jakbyście nie zauważyli. E, to jest cztery x przez pięć x, cztery x przez pięć x, x się skracają i mamy cztery piąte, tak? Zatem możemy w miejsce cosinus alfa podstawić nasze cztery piąte i liczymy. E, zróbmy to w pamięci. dwa minus cztery piąte to jest jeden, jedna piąta, czyli sześć piątych podzielić przez e, dwa plus cztery piąte to jest dwa i cztery piąte, czyli czternaście piątych. O, koślawo, dobra. E, sześć piątych e, podzielić, dobra, powolutku zrobimy. Piątych równa się, zamieńmy sobie dzielenie na mnożenie, czyli sześć piątych. Pamiętajcie, że nie odwracamy pierwszego ułamka, tylko drugi. Razy pięć czternastych. Piątki się skrócą, to jest jeden, to jest jeden. sześć czternastych to nasz wynik. Dzielimy sobie go przez dwa, czyli trzy, siedem, trzy, siódme. Zaznaczamy i następne.